Te podchody były ekstra. Najlepsze, kiedy poszliśmy tam, gdzie widzieliśmy to, co przypomniało o tej chwili, kiedy się śmialiśmy. Dzięki, Parker.
O, nie musisz dziękować. Twoja genialna niespodzianka w pełni mi wystarczy.
<laughs> Tak! Będzie tak niesamowite, że nie zdziw się, że i ja będę zdziwiona.
Patrzcie tylko na to! Papier toaletowy? Wow, Lou, nie trzeba było.
Niech współpracownicy żyją nam, niech współpracownicy żyją nam. Nie ma takiej okazji, lecz co ja tam wiem.
Też mi zrobiłaś tort. Od którego mamy zacząć?
Uwaga, to brązowa paczka, tuńczyk i coś, co było w piekarniku.
Zacznijmy od twojego.
Znalazłaś jakieś zwierzęta?
Destiny, znam się na tropieniu.
I masz coś?
Nie. To było bardzo dziwne.
Witaj na ranczu Kikiwaka. Gonimy tę gęś! Okej, dlaczego przebraliście się za skarpety?
Przetrwać teraz, tłumaczyć później!
To już wszystko, co zaplanowałaś na rocznicę? Nie ma zagadek dla Parkera i Lou, gdzie odpowiedzi powinny być wytańczone?
Oczywiście, że to nie wszystko. Mam dla ciebie prezent. I jest w naszej kuchni.
Szczerze odradzam. To byłby twój ostatni dzień ziemi.
Nasza rocznica.
Nieważne.
Wszystkiego najlepszego!
Czy to... To wielkie sito do zupy. I też gnieciona puszka z fasolką.
Nieprzeterminowana. Sporo można tu za nią kupić.
Jest i kupon, z którym zapłacę mniej przy zapisie na obóz. Wow, sporo wyjątków w regulaminie.
A dla ciebie mogę przymknąć oko. Może na większość.
No i to ja rozumiem! Takie imprezy lubię!
Pachnie tuńczykiem i węglem. Rocznica współpracy?
Wyjaśnicie, o co tutaj chodzi?
Naprawdę chcesz to wiedzieć?
Nie. Powodzenia.
Dlaczego w twoim torcie nie ma tortu?
To ja już pójdę i nie ma takiego święta.
O co naprawdę chodzi?
Dobra, powiem prawdę. Zapomniałam o naszej rocznicy.
No nie mogę! Ostatnio tak się zawiodłem wtedy, kiedy byliśmy z takim jednym, który coś nam powiedział. Czego pewnie też nie pamiętasz.
Przysięgam, że cenię sobie naszą przyjaźń i przepraszam, ale ten dzień wypadł mi z głowy.
Nie mogę w to uwierzyć. Nigdy o tym nie zapomniałaś. Nasze wspólne interesy to ściema? O-o.
O! A to ciekawe. Przypomnienie w kalendarzu, że rocznicę mamy za tydzień. Czyli jednak nie zapomniałam o wyjątkowym dniu.
<laughs> Musiało mi się poplątać. <laughs> Na szczęście dziś Dzień Kanady! Zaplanowałaś niespodziankę? <laughs> Wiesz, że uwielbiam syrop.